Wioleta Piątkowska, witam Państwa bardzo serdecznie i zapraszam na rozmowę tygodnia. Dziś moim Państwa gościem będzie Pan Janusz Głuśniewski, kierownik Ciechanowskiego Biura Powiatowego Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa w Ciechanowie. Witamy Pana bardzo serdecznie.
Dzień dobry, pani redaktor, dzień dobry Państwu.
Panie kierowniku, chciałabym zacząć od bieżącego tematu, a więc od naboru wniosków o dopłaty bezpośrednie i obszarowe, który ruszył w marcu, od połowy marca, jeżeli dobrze pamiętam. Chciałabym, żeby Pan nam powiedział, do kiedy i w jaki sposób możemy składać te wnioski o dopłaty.
Tak, to już wzorem roku ubiegłego wnioski składamy już elektronicznie. Także jeszcze przypominam, proszę wszystkich właśnie beneficjentów, rolników, aby robili to systemowo, systemem, przez komputer. Mogą to robić u siebie w domu, mogą to robić w biurze agencji, mogą to robić u doradców, a wnioski składamy w terminie od 15 marca do 15 maja. Aczkolwiek dopuszczalne są pewne terminy, gdzie można przedłużyć przyjmowanie wniosków, z tym, że odbywają się to już sankcje, wnosi się sankcje 1% za jeden dzień przedłużenia składania takiego wniosku.
Wszystkie te wnioski są składane za pomocą platformy e-Wniosek Plus, tak? I tam każdy musi założyć swoje konto.
Tak.
Dobrze mówię?
Tak, każdy ma już swoje konto, tak, już każdy od tamtego roku ma już swoje konto, każdy ma hasło i każdy w tym roku no, powinien już w ten sposób złożyć wniosek.
Mhm. Mhm. A jakie zaszły zmiany, jeżeli chodzi o tą platformę? Bo wiemy, że nieco została ona rozbudowana.
Tak, to znaczy jeżeli chodzi o sam system, to praktycznie zostało wszystko bez zmian. Natomiast główną zmianą taką, która weszła i na którą trzeba uważać przy składaniu wniosków, to są zmiana stref ONW, bo zostaliśmy zobligowani tak naprawdę przez Unię Europejską do tego, żeby zmienić strefy ONW i się okazało, że w niektórych miejscach, gdzie nie było ONW, się pojawiło, a tam, gdzie było, zostało to zdjęte. To są najważniejsze zmiany, jakie są podczas składania wniosków, które trzeba uważać. I w momencie, kiedy wchodzimy do wniosku, na pierwszej stronie praktycznie są checkboxy takie, gdzie musimy odznaczyć, że ta strefa ONW jest i musimy tam oznaczyć, że będziemy prosili o płatność ze strefy ONW.
Mhm.
To jest tak, to jest taka największa zmiana.
Macie Państwo już doświadczenie z poprzedniego roku, bo tak jak Pan kierownik powiedział, te wnioski elektroniczne były składane w ubiegłym roku. I z jakimi najczęstszymi problemami spotykaliście się, jeżeli chodzi o wnioskodawców? Co im stwarzało tak naprawdę największy problem?
No, jeżeli chodzi o tych młodszych, którzy już bardzo, bardzo dobrze posługują się systemem informatycznym, komputerowym, to dla nich to praktycznie nie sprawiało problemów. Dla starszych oczywiście był ta bojaźń, strach, że gdzieś się kliknie, nie tam gdzie potrzeba, gdzie się zapisze nie to co potrzeba, albo się nie zapisze i czy to będzie ta płatność, czy nie będzie. Po prostu te starsze osoby nie mają takiej po prostu obsługi komputera, żeby być pewnym i dlatego to też wynikało z tego, że mieliśmy dużo beneficjentów, którzy przychodzili do nas pytać się, czy to się wgrało, czy to jest w porządku, czy to wszystko pasuje, czy te płatności będą. Ale to jest głównie chodzi o sam tak jak gdyby sprzęt, nie o program, który...
Mhm. Wypełnienie. Mhm.
Oczywiście program też tam stwarzał pewne problemy, bo to było pierwszy rok w tamtym roku i trzeba było troszeczkę popracować. Informatycy mieli trochę pracy, ci, którzy wdrażali ten system, też troszeczkę pracy, no ale już w tym roku jest dużo, dużo lepiej i myślimy, że nie będzie aż takiego problemu, żeby tych wniosków nie przyjmować albo żeby były jakieś błędy. A głównie to też dotyczyło wyrysowywania działek. Niektóre działki chciały się wgrać, niektóre się nie chciały wgrać i to było trochę było ze zwierzakami też właśnie. Cała rzecz polegała na tym, że nie wszystko się chciało wgrać tak, jak się
Tak jak powinno, tak jak się deklarowało.
deklarowało w wniosku.
Panie kierowniku, a co z osobami, które nie mają możliwości złożenia takiego wniosku przez internet? Czy mogą to zrobić w formie papierowej, czy na przykład mogą się udać do Państwa?
Forma papierowa to już jest taka forma ostateczna i to są naprawdę, można powiedzieć, sztukowe ilości. Tak jak my mamy ponad 5000 wniosków, to naprawdę trafia się jednostkowe, że ktoś się uprze i on jednak złoży wniosek papierowy. Natomiast tak, my jako agencja pomagamy technicznie, czyli tak, udostępniamy sprzęt, udostępniamy pracownika, który pomaga się zalogować rolnikowi, pomaga mu wprowadzić, no natomiast nie możemy tego zatwierdzać za rolnika. Rolnik musi jednak to wszystko zobaczyć, przeczytać, potwierdzić i sam zatwierdzić to złożenie wniosku, ale wszystko u nas jest.
Mhm.
Ale oprócz agencji jeszcze w oddziałach doradztwa rolniczego też można składać wnioski, też rolnicy tam się udają, żeby złożyć wnioski.
Mhm. A co w momencie, kiedy ktoś wypełni taki wniosek za pomocą tej platformy, wyśle do Państwa, przepraszam, ale później po weryfikacji tego wniosku stwierdzi, że jednak wystąpił tam błąd i chciałby wprowadzić korektę.
Mhm.
Czy można to w jakiś sposób wycofać, zweryfikować? Czy wtedy należy odwiedzić tutaj biuro Państwa, żeby w jakiś sposób naprawić ten błąd? Czy już po wysłaniu tego wniosku nie ma takiej możliwości?
Nie, jest możliwość. Wnioski można poprawiać cały czas praktycznie, do momentu, kiedy nie zostanie on rozpatrzony, to można nanosić zmiany i tak jak mówiłem wcześniej, te zmiany można dokonywać do 10 czerwca.
Mhm. Mhm. I wnioski można jeszcze raz, przypomnijmy, składać do którego?
10 czerwca bodajże tak. Do 15 maja.
Do 15 maja.
Tak.
I Państwo służycie pomocy. Gdyby były jakieś problemy, to jak najbardziej.
I my służymy pomocą, tak, my służymy pomocą i zawsze, zawsze, nie, jeszcze żaden rolnik, żaden beneficjent nie został odesłany od nas, żeby poszedł z niewypełnionym wnioskiem. I teraz też już mamy beneficjentów, też już przychodzę, już jest dużo złożonych.
Rozumiem.
Mimo że była możliwość, jeszcze wspomnę, była wcześniej możliwość składania oświadczeń, tak jak gdyby chodziło o to, że w poprzednim roku nie było żadnych zmian, więc można było złożyć oświadczenia. Rolnicy.
Ale to dotyczy tych mniejszych rolników, tak, którzy mają do 10 hektarów.
Tak, mniejszych rolników do 10 hektarów, tak, to mimo wszystko jednak sporo rolników przychodziło teraz i składało już wnioski.
Mhm. W takim razie przejdźmy teraz do kolejnego aktualnego tematu, między innymi o dofinansowaniu na restrukturyzację małych gospodarstw, które można otrzymać w wysokości 60 tysięcy. Kto może skorzystać z takiego dofinansowania?
Tak, jest w tej chwili, trwa już praktycznie końcówka jest, bo do 29 maja trwa nabór wniosków do restrukturyzacji małych gospodarstw. I kto może skorzystać? Beneficjentami tej małej restrukturyzacji są rolnicy, którzy też tak jak gdyby małych gospodarstw, też do 10 hektarów, których wartość ekonomiczna gospodarstwa nie przekroczyła 10 tysięcy euro i oni mogą ubiegać się o tą bezzwrotną pomoc. Z tym, że żeby dostać tą pomoc, no taki rolnik musi spełnić kilka warunków. Musi być ubezpieczony w KRUS przynajmniej 2 miesiące przed złożeniem wniosku. Musi co najmniej przez 12 miesięcy poprzedzających złożenie wniosku o przyznanie pomocy nie prowadzić działalności gospodarczej. No to są takie dwa główne tak jak gdyby kryteria, które pozwalają na uzyskanie tego dofinansowania.
Na co może być wydatkowane takie dofinansowanie?
O właśnie, i tutaj <laughs> ja już sobie przygotowałem, bo to dofinansowanie naprawdę, bo my już trzeci raz bodajże, trzeci raz już jest udzielana ta pomoc w ramach restrukturyzacji małych gospodarstw i tu rozpiętość tej pomocy jest bardzo duża. Rolnik może otrzymać pieniądze na modernizację budynków, zakup nowych maszyn i urządzeń, sprzętu komputerowego i oprogramowania. Taką premię też można zainwestować w sady, w plantacje wieloletnie, można kupować grunty rolne, a także można nawet podstawowe stado zwierząt hodowlanych zakupić.
Czyli tak naprawdę rozpiętość jest bardzo duża.
Także rozpiętość jest duża, tak, jest bardzo duża i
A w jaki sposób będą wypłacane te środki? Czy one są wypłacane za pomocą jednej transzy, czy to jest w jakiś sposób podzielone te 60 tysięcy?
nie, najpierw jest, w ogóle środki są wypłacane w dwóch transzach, 80% i później drugie 20%. Pierwsze te 80% jest wypłacane w momencie Kiedy już rolnik zostanie zakwalifikowany, przejdzie przez te wszystkie etapy, gdzie zostanie mu przyznane, złoży wniosek tak naprawdę o pierwszą płatność i wtedy dostaje 48 tysięcy, a później ma tak naprawdę 3 lata na to, żeby dostać tą drugą, bo on w ciągu tych 3 lat musi zrealizować ten biznesplan, który wcześniej też złoży w tym wniosku.
Rozumiem. Jeżeli ktoś skorzysta z takiego programu, to czy to w żaden sposób nie wyklucza skorzystania z innych programów na rozwój gospodarstwa rolnego?
No tutaj ten program może skorzystać tylko raz, natomiast z innych nie wyklucza to, bo on może rozwijać nadal swoje gospodarstwo i tu nie zamyka się rolnikowi drogi, żeby mu odebrać jakieś dalsze dofinansowania.
Aby skorzystać z tych 60 tysięcy, tak jak pan kierownik powiedział, można składać wnioski do końca marca, tak?
Tak.
Do końca marca.
Do 29, przepraszam, do 29, tak, do 29 marca.
Do 20, nie do końca, do 29 marca. Natomiast wiemy, że będzie tak jakby druga tura składania tych wniosków. Czy możemy już powiedzieć mniej więcej, na jaki ona okres jest datowana, czy jeszcze na chwilę obecną nie jest wiadomo?
Tak, planowany jest, zgodnie z naszym harmonogramem, tak, zgodnie z naszym harmonogramem planowany jest drugi nabór na tą małą modernizację, tak jak my to popularnie nazywamy. To będzie na przełomie maja i czerwca. Natomiast nie ma jeszcze ustalonych tak jak gdyby konkretnych warunków, nie ma zarządzenia, które by dawało nam podstawę do tego, żeby w jakiś sposób rolników informować, że będzie to brane pod uwagę, czy to będzie brane pod uwagę, za co będą po prostu naliczane punkty.
Panie kierowniku, a o jakich innych formach takich aktualnych wsparcia możemy mówić, jeżeli chodzi o rolników?
No, dla rolników mamy naprawdę szeroki zakres wsparcia. Na tą chwilę jest nabór, znaczy będzie od 29 marca do 27 maja będzie nabór na modernizację gospodarstw rolnych. Od 20 marca do 28 czerwca będzie na inwestycje odtwarzające potencjał produkcji rolnej. Od 28 lutego do 29 będzie właśnie to jest ta modernizacja, która teraz trwa, to jest właśnie w tej chwili, a od 1 czerwca do 31 lipca będzie inwestycje w rozwój obszarów leśnych i poprawę żywotności lasów. I jeszcze jeden, na tą chwilę, które tak jeszcze jest jeden, od 15 kwietnia do 31 maja jest tworzenie grup producentów i organizacji producentów.
I rozumiem, że wszystkie taki harmonogram aktualnych programów znajduje się gdzieś na stronie ARMiR-u i można wszystkiego się dowiedzieć na stronie.
Tak, to wszystko jest zamieszczone na naszej stronie, tak, na naszej stronie arimowskiej można to wszystko znaleźć, można przeczytać, co i jak i właśnie na jakich zasadach można składać te wnioski.
Panie kierowniku, porozmawialiśmy o rolnikach, o możliwościach wsparcia, natomiast teraz chciałabym, abyśmy porozmawiali nieco więcej o kołach gospodyń wiejskich. Trwa właśnie konkurs skierowany do nich. Między innymi mam tutaj na myśli konkurs Bitwa Regionów. Jaki jest cel tego konkursu?
Tak, akurat to też troszeczkę tak jak gdyby nie przez Agencję Restrukturyzacji, a przez KOWR.
Tylko przez KOWR.
Tak, głównym organizatorem jest Krajowy Ośrodek Wsparcia Rolnictwa i on tak jak gdyby organizuje ten konkurs Bitwy Regionów. I celem no, jest promowanie regionalnych potraw.
Mhm.
Wiadomo, że każda gospodyni ma swój przepis, to nie ma nigdy przepisów uniwersalnych. Zawsze każda gospodyni na produkty, na swoje potrawy ma przepis. I tutaj jest to jak gdyby wyłonienie najlepszych tych produktów.
Do kiedy można składać wnioski, bo to też jest jakaś końcówka.
Tak, na zgłoszenie do KOWR-u, zgłoszenie jest do 31 marca.
Proszę nam jeszcze powiedzieć, kto może brać udział w tym konkursie, do kogo on jest skierowany.
Tak, w tej bitwie regionów mogą brać udział drużyny, które składają się maksymalnie z 3 osób.
Mhm.
No i to są właśnie z tych kół gospodyń wiejskich, to są panie, no my przyzwyczailiśmy się, że to są panie, ale tutaj z tego, co zauważyłem, z tego, co rejestrowali się na przykład, co były rejestrowane koła, niby koła gospodyń wiejskich, ale są też i panowie.
Mhm.
Także trzeba...
Rozumiem, czyli to musi być taki zespół trzyosobowy, tak? Który...
Tak, musi być to zespół trzyosobowy, niekoniecznie pań. I konkurs jest przeprowadzany w 3 etapach. Pierwszy to jest w ogóle weryfikacja zgłoszeń w Krajowym Ośrodku Wsparcia Rolnictwa. Drugi to są przygotowane potrawy przez zakwalifikowane zespoły podczas kulinarnego wydarzenia w każdym z województw. I zespół, który otrzyma największą liczbę punktów, przechodzi wtedy do finału. I najlepsze drużyny z całego kraju spotykają się we wrześniu bieżącego roku podczas targów Smaki Regionów w Poznaniu.
Mhm. Czyli tak wygląda ta sytuacja.
Tak, i tak wygląda. No,
Zainteresowanie jest zapewne duże, bo teraz wiadomo, temat kół gospodyń wiejskich jest tematem bieżącym i bardzo dużo o tym się mówi.
jest duże zainteresowanie, muszę powiedzieć.
Porozmawialiśmy o rolnikach, o kołach gospodyń wiejskich. Panie kierowniku, ale praca w Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa to nie tylko ciężka praca. Wiemy, że wy jako pracownicy działacie również charytatywnie, bierzecie czynny udział w różnego rodzaju zbiórkach. I teraz chciałabym, żeby Pan nam kilka słów na ten temat powiedział, bo wiem, że była jedna zbiórka przed Bożym Narodzeniem, teraz mamy zbiórkę wielkanocną. O czym mowa?
Tak, to znaczy powiem tak, jest to dla nas, dla mnie, no ja tak naprawdę dopiero tutaj w Agencji Restrukturyzacji spotkałem się i to dzięki może naszemu dyrektorowi Ryszardowi Madziarowi, który już wcześniej działał w stowarzyszeniach, które pomagają naszym żołnierzom, łagiernikom, nie łagiewnikom, łagiernikom, którzy zostali na terenach wschodnich i to są naprawdę ludzie, którzy no, potrzebują pomocy, są w ciężkiej sytuacji.
Mhm.
I my jako cała agencja, cały oddział, no nie wiem jak inne oddziały, wiem, że mazowiecki oddział nasz tutaj biuro powiatowe w Ciechanowie, za co jestem bardzo ogromnie wdzięczny naszym pracownikom tutaj w Ciechanowie, Zebraliśmy produkty żywnościowe w postaci paczek dla wielu rodzin tych właśnie naszych żołnierzy ze wschodu, którzy tam mieszkają i żyją. Tak, była to pierwsza edycja, były to paczki przed Bożym Narodzeniem. I teraz druga edycja, są to paczki na Wielkanoc, które rzadko, tak naprawdę nie wszyscy, bo rzadko się zdarza, żeby były robione paczki na Wielkanoc. A my jako agencja i nasze biuro powiatowe w Ciechanowie, naprawdę jestem wdzięczny wszystkim pracownikom, którzy przyłożyli się do tego, gdzie trzeba było zebrać produkty żywnościowe, spakować, zawieźliśmy do Warszawy i to już pojechało, bo w tamtym tygodniu już pojechało na wschód.
Bardzo miły gest z Państwa strony. Panie kierowniku, w tym roku również ARMiR obchodzi swoje 25-lecie. Co to tak naprawdę oznacza?
To znaczy, że już 25 lat pomagamy, wypłacamy rolnikom w jakiś sposób, staramy się tak jak gdyby wpływać na to, co dzieje się na wsi. Czyli wszystko, znaczy my tak naprawdę to pomagamy rolnikom no, w formie tej pieniężnej, bo głównie to są pieniądze w różnych właśnie działaniach przeznaczane są, tylko że te pieniądze nie trafiają jako też pieniądze. Ci rolnicy tak jak gdyby w ramach przekazywanych pieniędzy muszą zakupić sprzęt, towary, nasiona. Pomagamy też podczas klęsk, gdzie są wypłacane odszkodowania za na przykład wymarznięcia, powodzie, susze. Ogromne pieniądze przecież poszły w tym roku na suszę. No i ten ARMiR po prostu wpisał się, to już jest agencja, znaczy w ogóle to jest jedyna akredytowana agencja płatnicza w Polsce. Także my jako jedyni płacimy właśnie te pieniądze dla rolników i staramy się podnieść nie tylko ten poziom taki techniczny, gdzie właśnie ten sprzęt wchodzi w grę i te budowle różne i tak dalej, ale też właśnie wpływamy też na te poprzez tak jak koła gospodyń wiejskich, gdzie też są wypłacane na taką działalność kulturalno-oświatową.
Mhm.
Także nie jest to tylko takie dawanie pieniędzy, dobra, są jakaś pula pieniędzy, rozdajemy i nas nie interesuje. Jest to cały czas, jesteśmy w tym środowisku wiejskim.
Pozostajecie w ścisłym kontakcie, przepraszam, z rolnikami. I tak już na zakończenie, czy rolnicy częściej i chętniej do Was przychodzą po różnego rodzaju porady?
Tak, cały czas.
Czy to się w jakiś sposób zmieniło? Bo wiem, że kilka lat wstecz oni aż tak bardzo nie szukali pomocy z Waszej strony. Czy tutaj na tej linii rolnik-ARMiR te stosunki zostały bardziej ocieplone, można uzyskać więcej informacji, służycie pomocą i ten rolnik nie ma takich faktycznych obaw, że jeżeli przyjdzie do Was, to nie uzyska ani pomocy, ani pełnych informacji.
No właśnie, są te więzi. My też jesteśmy zapraszani przez różne związki, związki hodowców bydła, na przykład bydła opasowego, mlecznego. I te związki są cały czas zacieśniane. To już nie jest tak, że jest też, o, to są pracownicy agencji, to są rolnicy i to są tak, o, to są ci, co tam dają pieniądze i tak. Nie, nie, to po prostu już jest, jesteśmy razem, oni zawsze przyjdą, zawsze się zapytają, co, jak trzeba właśnie, jeżeli chodzi o te płatności, o te terminy, A nawet jak i ostatnio właśnie o te wnioski, gdzie też słyszałem takie opinie, że teraz będziemy rzadziej do Was przychodzić, nawet nie będzie jak z kim pogadać, bo będziemy wypełniać wnioski <laughs> przez komputer. A tak to przyszli, postali w kolejce, porozmawiali i zawsze inaczej było.
Tak, zawsze inaczej. Mimo wszystko dalej zachęcamy naszych widzów, osoby zainteresowane tematem rolnictwa, gospodarstwa, aby odwiedzały Agencję Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, Biuro Powiatowe w Ciechanowie. Tutaj Państwo na pewno służą pomocą, jeżeli będziecie mieli tylko jakieś pytania, czy chociażby na temat wniosków o dopłaty bezpośrednie i obszarowe, to z chęcią udzielą odpowiedzi. Panie kierowniku, i tym akcentem będziemy kończyć naszą rozmowę. Dziękuję za przyjęcie zaproszenia.
Dziękuję bardzo.
Państwu natomiast dziękuję bardzo za uwagę i zapraszam na kolejną rozmowę tygodnia. Do zobaczenia.
Dziękuję. Do widzenia.